Cześć, tutaj Piotr. Jak słychać, od dzisiaj relacje z wyścigów będą po polsku. Dzisiaj jest ostatni wyścig cyklu Energa Cyklo Cup w Kartuzach. Bardzo fajna pętla, pagórkowata. Jak zwykle jadę krótszy dystans, czterdzieści jeden kilometrów. Jest jak zwykle też dwa razy dłuższy dystans, ale o tym pomyślę może w przyszłym roku. Dzisiaj dość mocno wieje, więc to na pewno będzie miało spory wpływ na rywalizację. Na pewno będzie łatwiej o jakąś ucieczkę, czy porwanie grupy na, na, na mniejsze grupki. Więc na pewno dzisiaj będzie bardzo ciekawy wyścig, zakończenie kolarskiego sezonu szosowego na Pomorzu. Jako że jest to ostatnia impreza w tym roku, to zapadną ostateczne rozstrzygnięcia w klasyfikacji generalnej. W mojej kategorii wiekowej będę bronić miejsce na podium, więc mam nadzieję, że dzisiaj uda mi się zanotować kolejny dobry start, żeby znaleźć się przynajmniej na trzecim miejscu w kategorii wiekowej. A jeżeli chodzi o klasyfikację Open, to dzisiaj będę bronić miejsca w pierwszej dziesiątce po, po Pelplinie. Jestem dokładnie na dziesiątym miejscu i mam nadzieję, że uda mi się utrzymać również to dziesiąte miejsce. Więc teraz zapraszam na skrót wyścigu z moim komentarzem. Zobaczmy, jak to dzisiaj wyglądało na trasie.
Dwa okrążenia.
No to zaczynamy. Przed nami czterdzieści jeden kilometrów. Jak zwykle na ekranie są zaprezentowane wszystkie potrzebne dane, takie jak prędkość, czas, odległość, nachylenie, moje tętno, mapka. Już od razu po pierwszym kilometrze jeden z zawodników ze Stargardu zaatakował, ale było to dość oczywiste, że samotny zawodnik nie będzie w stanie przy tak bardzo silnym wietrze, jak był na tym wyścigu, uciec przed peletonem. Po pięciu kilometrach znajdował się pierwszy bardzo krótki, ale dość stromy podjazd. Jest to bardzo charakterystyczne miejsce, bo na zakręcie przejeżdża się przez tory. Jak widać, w tym momencie wyjechałem na sam przód grupy. Bardzo lubię takie troszkę bardziej strome odcinki, gdzie nachylenie sięga niespełna dziesięć procent. A teraz przenosimy się na początek podjazdu pod Pomieczyńską Hutę. Jest to najdłuższy podjazd na trasie, mający trochę ponad kilometr, ze średnim nachyleniem cztery procent. I muszę powiedzieć, że pojechaliśmy bardzo szybko. Jak potem spojrzałem na wyniki na Stravie, to na tym segmencie zabrakło nam dosłownie kilku sekund, żeby ustanowić nowy, najszybszy czas.
Tempo było na tyle wysokie, że pod koniec podjazdu już miałem problem, żeby utrzymać się w ścisłej czołówce. W tym momencie sytuacja nie wyglądała jeszcze źle, ale po przejechaniu przez ten zakręt powstała nieduża przerwa i jak okazało się, był to kluczowy moment, w którym udało się oderwać kilku czołowym zawodnikom. Za długo jechałem za tym zawodnikiem i w momencie, kiedy zdecydowałem się gonić, było już za późno i na tym bardzo szybkim odcinku z wiatrem w plecy, jadąc jeszcze lekko w dół, nie byłem w stanie już nadrobić tej różnicy. Pomimo że przewaga ucieczki nie była bardzo duża, to nie byłem już w stanie zniwelować tej różnicy. Jeszcze do końca pierwszego okrążenia liczyłem, że jeżeli będziemy dobrze współpracować, to uda nam się dogonić pierwszą grupę. Bardzo dużo czasu spędziłem na samym przodzie grupy, pracując w celu dogonienia ucieczki, ale niestety nie było zbyt wielu chętnych do pracy na czele naszego peletonu, więc pod koniec pierwszego okrążenia musiałem się już pogodzić z tym, że straciłem świetną okazję do zabrania się do ucieczki i nie uda się też jej dogonić. Tutaj jeszcze widzimy ten fragment na dojście do Kartuz, gdzie zjeżdżaliśmy na drogę rowerową i chyba nie było to złe rozwiązanie, bo nie słyszałem, żeby jakoś ktoś bardzo narzekał na to. Teraz przejeżdżamy przez ostatni zakręt na pierwszym okrążeniu i jedziemy prostą startową. Na drugim okrążeniu nie było już żadnych fajerwerków, więc przenieśmy się na ostatnie trzy kilometry wyścigu. Na ostatnich trzech kilometrach można powiedzieć, że popełniłem taktyczne samobójstwo. Wyszedłem na dwuipółkilometrową zmianę. Tak wyglądała sytuacja, że nikt nie chciał za bardzo pracować na czele. Ja już byłem na tyle zawiedziony tym, że nie udało mi się zabrać do pierwszej grupy, że już nie miało dla mnie to dużego znaczenia, czy będę czternasty, osiemnasty czy dwudziesty drugi. Więc jechałem dwa i pół kilometra na ostatnich trzech kilometrach na pierwszym miejscu. Zdając sobie sprawę z tego, że zapewne stracę przez to bardzo na samym finiszu. Przed ostatnim zakrętem zostałem wyprzedzony przez kilka osób. Teraz właśnie przejeżdżamy przez ostatni zakręt. Zostało ostatnie trzysta metrów prostej.
Przez to, że dałem wcześniej taką bardzo długą zmianę, to oczywiście już byłem dość zmęczony, więc nie miałem już siły na porządny sprint na finiszu. Koniec końców dojechałem na dwudziestym drugim miejscu i to by było na tyle.
Dzisiaj, pomimo że wyścig nie udał mi się tak bardzo, jakbym chciał, zająłem dwudzieste drugie miejsce. Udało mi się obronić trzecie miejsce w generalnej klasyfikacji wiekowej, z czego jestem bardzo zadowolony. <clears throat> No i tak w zasadzie to by było już tyle. Dzisiaj to był mój ostatni szosowy wyścig w tym roku, więc zapraszam Was do oglądania kolejnych relacji z wyścigu za rok. Do zobaczenia.
Miejsce trzecie Piotr Jędrzejewski z Gdańska. Miejsce drugie Mikołaj Marzejon z Chłapowa i miejsce pierwsze Adam Tejk z Kartuz. Brawo, brawo panowie.